Drugi dzień targów. Korzystając z chwili braku jeszcze odwiedzających, poprosiłem Michała, czyli kapitana przyczepę, żeby można było zobaczyć ich efekt pracy nad ostatnim kamperem. Wchodzimy do środka.
No właśnie chcę zobaczyć, tylko Piotr wyjdzie.
Co my tutaj mamy? Zobaczcie, ten kamper to już jest zupełnie inna jakość. Jak widać, fajne mebelki, zatrzaski, które pozwalają na to, żeby to się nie otwierało podczas jazdy. Bardzo praktyczna półka. Systemy do operowania parametrami temperatury. Zlewo zmywak i kucheneczka. Teraz patrzymy do łazienki. Prysznic, toaleta. Wygląda jak japońska. Pewnie ma jeszcze masażer. <laughs> To, co jest bardzo ciekawe w tej konstrukcji, to to, że można zdemontować to górne łóżko. Jeżeli na przykład dziecko nie jedzie, to wtedy osoby dorosłe mają więcej miejsca w dolnej przestrzeni na spanie. Tutaj wentylator wyciągowy nad częścią sypialnianą, plus jeszcze możliwość obserwowania gwiazd. Bardzo fajne, bardzo fajne rozwiązanie. O, świetne cargo. Lodówka. I taki klimat jak w domu. Podświetlenie. Wszystko generalnie przyjemnie. O, Grzegorz, co myślisz o tym?
Myślę, że bardzo mi się tu podoba. Jak na... nie wiem, ile oni go budowali. Jest 7 tygodni.
7 tygodni rzekomo.
Jak na tak szybką robotę to jest tu bardzo czysto, schludnie i ja bym chciał.
Szybko, szybko i następni już nas wołają. Idziemy do jakiegoś wywiadu.
Idźże już. Idźże już.
<laughs> Także lecimy. A kto mnie będzie nagrywał, jak ja będę dawał wywiad?
Idźże już.
No dobra, idziemy.
Ja mam...
Dostaliśmy jeszcze poradniki, jak nie budować kampera. Bardzo przydatna wiedza. Na pewno do poduszki złapiemy. Dla Wojtka i dla mnie. Żona już dostała wczoraj. Także będziemy na pewno korzystać. Jeszcze pokażę Wam bagażnik.
Cały system zarządzania energią. Klatka dla pupila. To rzekomo personalizowane rozwiązanie, bo państwo, które sobie zamówiło tego kampera właśnie fizycznie mają chyba pieska, z tego co kojarzę. Albo kota, albo pieska. Jakby nie było. Łóżko, duża przestrzeń bagażowa. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Zewnętrzne przyłącze elektryczne, które pozwala na podłączenie do chociażby zewnętrznego źródła. W systemach jakichś tam kempingowych okazuje się, że bardzo często się właśnie z tego korzysta. Jeszcze jedna bardzo ciekawa funkcja, wyciąganie kasetki toaletowej przeprowadzamy z zewnątrz samochodu. Jakby nie było, zwiększa to kwestię higieny całego pojazdu. A tak wygląda on w całej okazałości. Bardzo przyjemne oklejenie, trzeba przyznać. Fajnie to wygląda. Dla mnie 5 z plusem. Pozdrawiamy kapitana. Po drodze <clears throat> na pewno, jak oglądacie nasze przygody, to na pewno widzieliście gdzieś przez przypadek program na TVN Turbo Kamperem przez świat. I zobaczcie, kogo tutaj mamy. Daniel i Aldona ze swoim groszkiem. W międzyczasie tutaj przy nagraniach jesteśmy. Nie będziemy teraz im przeszkadzać. Wyjdziemy do Adama Klimka, zobaczyć jego kampera na jego wczorajsze zaproszenie. A później chyba do nich wrócimy. Zobaczymy, jak mają w środku.
Nami to tutaj jest gdzieś. Tu, tam, bo jeszcze tam z kolami tam zejdziemy.
Dobra.
Chodź, jeszcze ci pokażę tego. Którego?
Moja małżonka szanowna mówi, tam jest F, tam jest F, tam jest F. No i w gruncie rzeczy chodzimy w tą i z powrotem, szukając właśnie kampera Adama.
Ale rower też. Boże. Nie dotrzemy. My dalej plakietek nie mamy.
No nie mamy plakietek, no i co?
No, to ten rower. No motocykl z tyłu, no, ale ten rower jeszcze.
Mój klimat też. Grzegorza też.
W końcu znalezione.
F-103 chyba.
F-103.
Ktoś wie, jak to w ogóle wygląda?
Wolę luksusowe domy na kółkach.
Nie wiem, gdzie jest to jego.
Chyba Paweł klejał chyba.
Tomek oklejał?
Chyba tak, podsyłał mi zdjęcia.
O kurczę. Petarda.
Tak coś mi się wydaje.
Okazuje się, że znaleźć Adama Klimka jest znacznie trudniej niż się nam wydawało. Nikt nie wie, gdzie ma swoje stanowisko.
Jest
Tak. Jest chyba najwyższy, tak jak Wojtek tutaj mówi, ale najzwyczajniej w świecie trudny do znalezienia. <laughs> W międzyczasie korzystając z tego, co można zobaczyć na tego typu targach. Tak jak widać, cały asortyment różnego rodzaju przyczep. Campervany, akcesoria do karawaningu, wszystkie te niezbędniki, które tak na dobrą sprawę wykorzystujemy podczas podróży samochodem.
Pospacerowali, możemy jechać.
Tak, Misia, no i powiedz mi, gdzie jest to stanowisko?
Co?
Gdzie jest to stanowisko?
Które?
No, które powiedziałeś, że wiesz, że gdzie jest.
Na F.
Na F.
Trzeba mieć tak. Dla mnie
Idziemy, zobaczymy jeszcze na szybko do środka przykładową taką przyczepę. Póki jeszcze innych nie ma, wejdziemy sobie, zobaczymy, tak szybko rzucimy okiem kamery.
Kawał grzmota. Trzeba mieć porządny sprzęt, żeby to ciągać. Ale fakt jest faktem. W większości przypadków na kawałek okresu w roku może to zastępować dom. Bardzo fajne rozwiązania zabudowy karawaningowej na samochodach typu bus. Zwróćcie uwagę na znacznie powiększoną przestrzeń nad głową, która pozwala na normalne stanie. Druga sprawa, to co tutaj występuje nad nami, to jest na siłownikach, jest to nic innego jak miejsce do spania po poziomym jego ułożeniu. Zobaczmy, co jest w bagażniku. W bagażniku znajduje się no, praktycznie przede wszystkim kilka schowków, dwa jakieś adaptacyjne prysznice. Podoba mi się to, bo te samochody mogą być jednocześnie szybkie. To jest bardzo fajne w nich. Na tego wykonawcę, firmę Wave Camper, zwróciłem uwagę na targach karawaningu w Poznaniu. Bardzo fajne wykończenie. Zobaczmy, jak mają w środku. Tak jak widać, schemat z łóżkiem praktycznie na dachu się powtarza we wszystkich busach. No, rozwiązanie o tyle fajne, że nie zabiera miejsca z tyłu samochodu. Samochód jest nadal minimum czteromiejscowy, a demontaż foteli bądź rozłożenie tylnych foteli pozwala na uzyskanie dodatkowej kanapy. O takim rozwiązaniu myślałem na samym początku, jeżeli chodzi o moje cinquecento. Myślałem o tym, żeby zaadoptować właśnie jakiś tani namiot i zrobić go na platformie dachowej. Tak jak widać, tego typu rozwiązania również są stosowane w samochodach osobowych.
Warstwy termoizolacyjne na pewno zwiększają komfort użytkowania nawet w takie dni jak dzisiaj, gdzie już rano jest powiedzmy te 2-3 stopnie. Powiem Wam szczerze, że fajna sprawa. Nawet jest miękko. Może być przyjemnie. Ja osobiście myślałem o, no, można powiedzieć, nie, bardziej prymitywnej formie, ale to no jest przyjemne, musicie mi uwierzyć na słowo. Ciekawe rozwiązania jako dodatkowe jakby wyposażenie busa to są tego typu tylne zabudowy, gdzie wykorzystuje się przede wszystkim przestrzeń na to, żeby stworzyć polową kuchnię. Karawaning to również, no, można powiedzieć, takie indywidualne smaczki. Zobaczcie, ile uroku daje właśnie tego typu oświetlenie. Wyobraźcie sobie, że stoicie właśnie takim kamperem gdzieś, no powiedzmy, na tle przyrody i możecie sobie wieczorem właśnie włączyć takie oświetlenie, wypić jakąś ciepłą herbatę albo kto wie, może jakąś lampkę dobrego wina, usiąść ze znajomymi albo z rodziną i cieszyć się naturą. Zaglądamy do tego cuda do środka. Znaleziony. W telewizji wygląda na mniejszy. <laughs> Przechodziliśmy koło tego busa dwa razy i szczerze mówiąc, no jakoś tak wyszło, że go nie zauważyliśmy. Za duży chyba był. To jest tak, jak się przechodzi koło silnika okrętowego. Nie widać w ogóle, że to jest silnik.
Jest kamper, ale klimka nie ma.
<laughs> Gdzie trafiliśmy? Po świeży sok. Akurat trafiliśmy właśnie na stanowisko Kuvingsa. Kuvings. Próbujemy.
To nie jest taki bus.
Nie jest tylko bardziej sok, tak?
Nie przekonuję, troszkę nie mycie.
Proszę bardzo.
O kurczę, jaki treściwy. Ale powiem wam, że aż normalnie aż sama ślina się zbiera.
Właśnie, bo nie ma w ogóle...
Mega.
Ale tak.
Właśnie nie ma w ogóle dropinek. Przyznaję, u nas w domu.
Ła. Pyszne. Targi kamperowe to również zakupy akcesoriów. Zwróćcie uwagę, jak fajnie zorganizowane zostało stanowisko właśnie El Campo. Idziemy, zobaczymy, co mają na półkach.
Słuchaj, wygląda jak taki market.
Ale mi się wcinasz normalnie, kurczę, a tak to sam to mówię, cicho, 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 bo nagrywam.
Cicho, cicho, chodź już.
Chodźcie.
Ła, czekaj, bo mi ręki brakuje. Silikonowe.
Grzegorz, weź, bo ja mam dwie ręce zajęte. Weź tam, zobacz, czy to jest szkło do kampera.
Ja też mam dwie. Tak. Tak. Tak.
To jest szkło do kampera. Bezpieczne.
Bezpieczne. Bezpieczne. Hard to break jest napisane.
Okej.
Jest napisane hard to break.
Super.
Czyń.
Są szklaneczki.
Czyń powinien.
<laughs> Są szklaneczki do piwka, do winka.
Do winka.
Również, co jeszcze?
Do piwka, do winka. A tutaj są kufne do...
Tak, widzę tutaj półlitrówki.
A to takie, ale to szklane jest.
Szklany jest?
Beer glass.
Dobra.
Stać mnie popatrzeć na niego, gorzej z zakupem. Tutaj szarpnąć
Uniwersalne baniaki. Jakieś tam systemy, pompki, cudawianki praktycznie. Kucheneczki, pokrowce,
Termiczne.
kubki termiczne, zestawy sztućców. Praktycznie wszystko.
Można szarpnąć.
Można powiedzieć, taka IKEA
Wszystko i nic, można powiedzieć.
na targach kamperowych.
Ciekawe, czy mają materace takie porządne, których nie trzeba kleić.
I pompować 4 razy do nocy, nie?
Tak, pompować piętą w nocy.
Tak, pozdrawiamy Wojciecha i pana profesora.
Tak. Znajdziemy dla was takie materace, których nie będziecie musieli sklejać.
Tak, zapytamy się specjalnie, czy nie mają wady fabrycznej.
Maciek.
Oddalamy się od El Campo i idziemy na nasze stanowisko.
Piotr, nie to, żebym ci się znowu wtrącał, ale idziemy.
Tylko idziemy.
Chodźmy już, idziemy do naszego hali E.
Grzegorz, to
Hala E, tak, zaprowadź mnie do tej hali.
powiedzmy, że tam mówię, żebyś tam ewentualnie poszedł i zobaczył, czy nas tam nie ma. Nie ma nas, idziemy.
Nie ma.